Tak jak już pani profesor Rzepa, przedstawiając mnie, wspomniała, prezentacja ta dotyczy polskich imigrantów w Kanadzie, a także ich pamiętników, ponieważ kilka lat wcześniej, kilka lat temu ukazał się w dwa tysiące czternastym roku ukazał się kolejny tom pamiętników imigrantów, polskich imigrantów w Kanadzie. O tyle jest to ciekawe, że jest to pierwszy dwujęzyczny tom pamiętników imigrantów. Po raz pierwszy wydawca zdecydował się na opublikowanie tomu pamiętników w wersji polskojęzycznej i anglojęzycznej. Do tej pory wszystkie te tomy były wydawane w języku polskim. Pisarstwo dokumentu osobistego w ogóle ma bardzo długą i bogatą tradycję w Kanadzie. Począwszy od dzienników podróży czy pamiętników pierwszych osadników i osadniczek, takich jak Susanna Moodie czy Catherine Parr Traill, ta forma pisania obecna jest w twórczości migracyjnej. W ostatnich latach obserwujemy swoisty renesans pisarstwa intymistycznego, niefikcjonalnego czy autobiograficznego. Ta fascynacja znajduje także odzwierciedlenie w liczbie tekstów krytycznych na temat tego fenomenu i mamy do, do czynienia nawet z takimi terminami jak boom, hossa, rozkwit czy niezwykła popularność, co jednoznacznie wskazuje na pozycję tego typu literatury na rynku czytelniczym oraz wśród literaturoznawców. W polskim środowisku emigracyjnym, na którym się skupiam, pamiętnikarstwo ma także długą tradycję. Oczywiście, jeżeli zawęzimy te rozważania do, do pisarstwa w języku angielskim, wówczas ta historia będzie zdecydowanie krótsza. Jednak wydaje się, że pamiętnikarstwo anglojęzyczne ma swoje źródła w tradycji konkursów na pamiętniki emigrantów ogłaszanych już od początku dwudziestego wieku i pisanych w języku polskim. To właśnie w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku Instytut Gospodarstwa Społecznego rozpisał pierwszy konkurs na pamiętniki emigrantów wśród, cytuję tutaj ze wstępu, polskiego wychodźstwa i objął środowiska polskiej emigracji zarobkowej w siedmiu państwach, także w Kanadzie. Niestety, wybuch drugiej wojny światowej pokrzyżował plany wydawców i gotowa książka musiała czekać ponad trzydzieści lat w archiwum aż do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku, kiedy to nakładem wydawnictwa Książka i Wiedza ukazał się tom pamiętników emigrantów Kanada. Taki był tytuł. Oczywiście pamiętniki, które znalazły się w tym tomie, a także w kolejnych sześciu tomach podobnych publikacji pod redakcją już Benedykta Heiderkorna i wydawanych przez Kanadyjsko-Polski Instytut Badawczy z siedzibą w Toronto i najnowszym, który zostanie tutaj omówiony pod redakcją Jacka Kozaka i Joanny Lustański, cechują się pewną surowością zapisu. Szczególnie te pierwsze z tomu pod auspicjami Instytutu Gospodarstwa Społecznego to teksty napisane przez niewykształconych rolników, robotników niewykwalifikowanych i wykwalifikowanych, a także osoby bez żadnego zawodu, urodzone na przełomie wieków i emigrujące do Kanady za chlebem. Ta surowość pozwala jednak ocenić stopień asymilacji, kłopoty z zakorzenieniem czy ewolucję emigrantów, taką jak nauka języka, chęć ubiegania się o obywatelstwo kanadyjskie, satysfakcja z pracy, czy wreszcie obserwowana u niektórych niechęć do powrotu do Polski.
Tomy pamiętników wydawanych w Kanadzie pod redakcją Haydenkorna to także zbiór tekstów nadsyłanych na konkursy, rozpisywane w kolejnych dekadach drugiej połowy dwudziestego wieku sukcesywnie i pisanych w języku polskim. Taki był profil tych konkursów i wpisywał się on w ówczesną działalność Kanadyjsko-Polskiego Instytutu Badawczego w Toronto. Już na wczesnych etapach dostrzegano potrzeby dotarcia z pamiętnikami do czytelnika anglojęzycznego, mimo wszystko. Stąd też Instytut podjął się wydania wyboru pamiętników pochodzących z pierwszych tomów, z trzech pierwszych tomów, w tłumaczeniu na język angielski. Tom ten pod tytułem Memoirs of Polish Immigrants in Canada, okładka, tutaj to jest pierwsza okładka na tym slajdzie, opublikowany w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku, a jego nakład został bardzo szybko wyczerpany. Taką potrzebę dostrzegli inni redaktorzy i pisarze. Mam tu na myśli zbiór tekstów intymistycznych napisanych przez Polaków zamieszkałych w prowincjach preryjnych, wydany pod redakcją Joanny Matejko pod tytułem Polish Settlers in Alberta również w siedemdziesiątym dziewiątym roku. Jednakże nie było to zjawisko powszechne w tamtym okresie. Trzeba jednak zaznaczyć, że w ostatnich latach, czy w ostatnich dekadach powstawały nie tylko zbiory pamiętników. Swoje własne teksty wspomnieniowe publikowały po angielsku także Mary Drzewiecki. Widzimy tutaj okładki tych książek Born and Raised Under a Straw Roof, gdzie autorka przedstawia biografię swojej rodziny ze szczególnym uwzględnieniem dziadków i rodziców i ich drogi emigracyjnej do Kanady, opatrując swoje wspomnienia niezliczoną liczbą dokumentów, zdjęć i map, które uwierzytelniają tę historię opowiedzianą w tym tomie. W podobnym duchu napisano tom składający się z dwóch tekstów, memuaru i biografii pod tytułem Marynia Don't Cry, Memories of Two Polish Canadian Families, w którym zarówno Apolonia Maria Kojder w pierwszej części, jak i Barbara Głogowska w drugiej starają się przedstawić historię swoich przodków i przyjaciół, którzy wyemigrowali z Polski do Kanady, odnosząc tam sukces. W ostatnich latach redaktorzy Jacek Kozak i Joanna Lustański, którzy przejęli opiekę nad wyżej wspomnianym konkursem Polsko-Kanadyjskiego Instytutu Badawczego, przygotowali edycję siódmego tomu pamiętników i dostrzegli potrzebę wydania zgłoszonych na konkurs najnowszych tekstów dokumentu osobistego w języku angielskim, stąd właśnie dwujęzyczna, e, dwujęzyczna edycja zwyczajnej przeprowadzki pamiętników imigrantów z Polski do Kanady, An Ordinary Move, Memoirs of Polish Immigrants to Canada. Jak piszą redaktorzy we wstępie, konkurs został otwarty w dwa tysiące jedenastym roku i trwał do połowy dwa tysiące dwunastego. Skierowany został nie tylko do samych emigrantów, ale i ich dzieci, a więc do drugiego pokolenia, z zastrzeżeniem, że przyjazd do Kanady musiał nastąpić po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku. Ogłoszenie konkursowe w wersji dwujęzycznej zostało zamieszczone w wielu czasopismach i gazetach polonijnych. Tutaj macie Państwo zrzut ekranu ze strony Instytutu.
Na polonijnych witrynach internetowych oraz w formie ulotek było dystrybu- dystrybuowane na festiwalu polskim Roncesvalles Polish Festival. Jak podają redaktorzy tomu, na konkurs wpłynęło jedenaście tekstów zróżnicowanych gatunkowo i tematycznie. Od poezji, przez pamiętniki pisane z myślą o konkursie, wyłącznie o konkursie, po autentyczne pamiętniki młodych autorów z czasów ich dzieciństwa i emigracji. W przeciwieństwie do tomów poprzednich, tutaj autorkami są w znakomitej większości kobiety, wykształcone zarówno w Polsce, jak i w Kanadzie. Jak wspominają redaktorzy, przegląd pamiętników zamieszczonych w tym tomie, e, cytuję tutaj, przedstawia szerszy przekrój polskiej grupy etnicznej w Kanadzie. E, mamy tutaj przedstawicieli dwóch pokoleń, imigracyjnego i polonijnego. Imigranci znają Polskę z autopsji, opuścili ją jako dorośli ludzie, natomiast pokolenie urodzone w Kanadzie, tak zwane pokolenie polonijne, zna kraj pochodzenia rodziców głównie z opowiadań, a wspomnienia tej grupy o Polsce są mgliste i fragmentaryczne. Wśród tych jedenastu pamiętnikarskich tekstów większość przedstawia dylematy, z jakimi zmagali się diaryści w związku z opuszczeniem Polski i decyzjami dotyczącymi pozostania w Kanadzie na stałe. Oprócz narracji typowo faktograficznych, opisujących kiedy i w jakich okolicznościach oni lub ich rodzice wyjeżdżali z ojczyzny, teksty te próbują uchwycić emocje towarzyszące emigrantom podczas osiedlania się w Ameryce Północnej. Część z nich wspomina o cierpieniu i rozdarciu, jakie płynęły z konieczności adaptacji w nowym środowisku, nazywając to rozdarcie wręcz stanem bycia pomiędzy. Jednakże w części pamiętników ten stan to pułapka, z której nie ma wyjścia, gdyż niemożliwy jest już powrót do Polski, a życie w Kanadzie nie dostarcza niektórym poczucia przynależności i satysfakcji. Takich narracji jest jednakże zdecydowanie mniej. Przeważają głosy, w których słychać przekonanie, że Kanada jest nowym miejscem nie tylko zamieszkania, ale i zakorzenienia, gdzie nie trzeba dokonywać wyborów tożsamościowych, ponieważ można, można w zgodzie z samym sobą nazwać Kanadę domem. I właśnie portret domu, zarówno tego kanadyjskiego, jak i tego zabarwionego nostalgią za Polską, odmalowywany jest na kartach tych dzienników i pamiętników. I jest on zarówno źródłem, źródłem inspiracji, jak i frustracji. Zarówno pierwsze, jak i drugie pokolenie zmaga się z rozdarciem. Na, na owo rozdwojenie zwraca uwagę jedna z autorek e, pamiętników, e, Dorota. Tutaj chciałabym tylko zwrócić uwagę na to, że niektórzy autorzy podpisywali się pseudonimami, niektórzy imionami czy nikami, a niektórzy swoimi imionami i nazwiskami, także będę zgodnie z autorstwem podawać źródła. Tutaj mówimy o Dorocie, która swój pamiętnik zatytułowała Dziennik emigrantki i napisała tak. Bardzo stęskniliśmy się za krajem, ale jakże przyjemnie było wracać do domu. Tak, do naszego domu, do naszej Kanady. To właśnie wtedy, przy tym powrocie z tego wakacyjnego wyjazdu dotarło do mnie, gdzie jest teraz moje miejsce i mój dom. Moje korzenie tkwią głęboko w Polsce, żyję jej sprawami do dzisiaj, ale mój dom jest w Kanadzie. Koniec cytatu. Studia i ciężka praca, jakich podjęła się bohaterka pamiętnika, sprawiają, że można uznać, iż rodzina ta odniosła w Kanadzie sukces.
Autorka wskazuje także na pozytywne cechy, jakie obserwuje u swoich dzieci, a które są wynikiem wychowania i wykształcenia w kanadyjskim systemie edukacyjnym. Momentem przełomowym jest dla rodziny kupno własnego domu z ogródkiem. Posiadanie własnego miejsca na ziemi Dorota komentuje tak. Dom jest naszą ostoją, gwarantem spokoju i bezpieczeństwa. Okazuje się, że mimo że dom rozumiany w tym przypadku jako budynek poprzez swoją symbolikę i głębokie znaczenie, znaczenie staje się również heideggerowskim sposobem na bycie w świecie, zasiedlanie przestrzeni. Podobnie odczuwa Grażyna Sanchez-Madejska w tekście I ty zostaniesz imigrantem, którego tytuł posłużył mi za tytuł tego wystąpienia. Sanchez-Madejska związała się po przybyciu do Kanady z Peruwiańczykiem, więc jej przywiązanie do kraju rodzinnego, a także możliwość przekazywania polskich tradycji dzieciom podlegało pewnym kulturowym negocjacjom wynikającym z obecności tradycji i kultury peruwiańskiej w rodzinie. Jednak to widok panoramy Montrealu, w którym rodzina osiadła po powrocie z niefortunnej wycieczki nad Niagarę, powoduje u Sanchez-Madejskiej chęć nazwania tego miejsca na ziemi swoim domem. Pisze tak, ale dlaczego opowiadam tę historię? Bo gdy dojeżdżam do Montrealu, z daleka widząc górę Mount Royal, poczułam po raz pierwszy, że jestem w domu, u siebie. Wzruszona zaczęłam nucić pod nosem popularną wtedy folk song This Land is Your Land. Dla Sanchez-Madejskiej widok symbolu Montrealu, wzgórza Mount Royal, staje się swoistym locus amenus, o którym wspomina Shallcross we wstępie do swojej książki Framing the Polish Home. Istotnym jest jednak fakt, że nie jest on skontrastowany z locum terribilis, opuszczonym, a więc poniekąd martwym terytorium Polski. Autorce pamiętnika I ty zostaniesz imigrantem takie jednoznaczne antynomie są obce, gdyż poprzez małżeństwo z Peruwiańczykiem, przeprowadzkę do wielokulturowego Toronto, częste kontakty z rodziną z Polski i z Peru, była zawsze otwarta na inność, nowe znajomości i kody kulturowe. Kontakty z różnymi ludźmi, wielość języków, a także chęć przekraczania barier pomogły jej uniknąć wielu losu wielu emigrantów zamkniętych w diasporze. Do podobnych wniosków dochodzi Beata Wilczyńska w pamiętniku pod tytułem Z Krakowa do Toronto. Choć przesiąknięty jest on uczuciami nostalgii za utraconym miastem rodzinnym, Krakowem, analiza tego tekstu przywodzi na myśl zresztą znaną książkę autobiograficzną Ewy Hoffman Zagubione w przekładzie, w której część pierwsza poświęcona jest właśnie Krakowowi, który dla Hoffman był rajem utraconym. Zarówno Hoffman, jak i Wilczyńska stają się, zdają się ufać przeświadczeniu zawartemu w eseju Susan Stanford Friedman, iż pisanie o utracie domu pomaga doń powrócić. Nie można bowiem wrócić do domu inaczej niż poprzez pisanie, jak twierdzi Friedman. I tak właśnie czyni Wilczyńska, cytując Mickiewicza, Gałczyńskiego, opowiadając o historii Krakowa i Polski oraz poddając się refleksyjnej nostalgii zakorzenionej według Boym w pojęciu algia, czyli w tęsknocie i utracie. Rzeczywiście, wyjazd z Polski był dla rodziny Wilczyńskiej trudny. Zostawiali za sobą znajomych i część rodziny, dzieci zostawiały studia i sympatie, jednak wybierają emigrację i ponaglani przez rodzinę, która w Kanadzie ułożyła już sobie życie, przenoszą się do Toronto na Roncesvalles Avenue.
I w pewnym momencie, w pewnym momencie jednak autorka pyta samą siebie, czym jest dom. Czy to na pewno obrazy, które zostawiła w Polsce, obrazy fizyczne, a które później sprowadza do Kanady, co jest symbolicznym przypieczętowaniem jej decyzji o pozostaniu w kraju klonowego liścia, czy ulice ukochanego Krakowa, czy być może ludzie. I pyta tak, czy i dlaczego potrafię odnaleźć siebie w tej gmatwaninie przestrzennych losów? Siebie, kawałek Polski? Kanada to mój nowy dom. Mimo trudności, kłopotów zdrowotnych, Wilczyńska postanawia wręcz aktywnie wspierać w sobie przekonanie o konieczności zakorzenienia, pisząc, bo tam, gdzie kwitną nadzieje, jest nasz dom. Ojczyzna, rodzina, ojczyzna. W jej pamiętniku widać, jak wiele zależy od podejścia do migracji i sprawczości jednostki. Jak ważny jest twórczy potencjał imigranta. W konkluzji zresztą, którą tutaj cytuję, autorka wskazuje na ową samoświadomość, ale i na pewną dozę bycia pomiędzy. Dlatego nie żałuję dzisiaj, że kiedyś podjęłam decyzję zmiany losu. Tęsknię, pozostawiłam cząstkę siebie, drogich przyjaciół. A jednak teraz, rozdarta, będąc w Polsce, tęskniłabym za obecnymi. W tym stwierdzeniu pobrzmiewa pewność, że poznawszy życie w Kanadzie mimo wielu przeciwności losu, autorka czułaby się rozdarta również w Polsce, gdzie, gdyby zdecydowała się na powrót. Nie ma bowiem powrotu do siebie sprzed emigracji, a ten okres w życiu należy do najważniejszych doświadczeń formujących Wilczyńską. Na podobne rozdarcie wskazuje także kolejny z pamiętników z tomu Zwyczajna przeprowadzka, a mianowicie tekst Asi Tomczyk pod tytułem Kanada, mój drugi dom. Tomczyk mimo wielu trudności, jakie napotkała w Kanadzie, a także tęsknoty za krajem, za krajem rodzinnym, podczas częstych wizyt w Polsce coraz bardziej czuła, że oddala się od swoich znajomych i przyjaciół. Dawnych znajomych i przyjaciół oczywiście. Doświadcza klasycznego poczucia życia pomiędzy, pomiędzy tęsknotą za krajem, wyrażonym konstatacją, że, um, tutaj cytuję, nigdy nie myślałam, że jestem tak zżyta z tym krajem, dopóki go nie opuściłam, a świadomością szansy, jaką daje życie w Kanadzie. Ten stan bycia pomiędzy może być źródłem pozytywnego utwierdzenia się we własnych decyzjach i przekonaniu, że tożsamość emigranta jest pluralistyczna, zawierająca w sobie różnorodność kulturową we fragmentarycznej i niejednolitej formie. Ta definicja hybrydyczności migranta odnosi się w dużym stopniu do wielu cytowanych tu pamiętników, a w szczególny sposób do omawianego wcześniej tekstu Doroty mówiącej o zakorzenieniu w dwóch ojczyznach, ale, właśnie do ale i właśnie do pamiętnika Tomczyk, nazywającej Kanadą, Kanadę swoim drugim domem i piszącej o swoim byciu w Kanadzie w następujący sposób. Emigrant to chyba taki gatunek człowieka, który zawsze już do końca będzie rozdarty, będąc w kraju, który wybrał, by żyć lepiej, z bólem serca, z bólem w sercu będzie myślał o wszystkim, co zostawił, a będąc w ojczyźnie będzie tęsknił za wszystkim tym, czego w życiu mu brakowało, a co, a co w tej drugiej ojczyźnie ma.
Na przeczucie istnienia dwóch ojczyzn w świadomości migranta, raczej pewnej hybrydy tychże, zwraca również uwagę Ewa Prokop w pamiętniku pod tytułem Kanadyjskie sny. Prokop przyjeżdża do Kanady jako osoba dorosła, już ukształtowana, wyrywając swoje nastoletnie dzieci ze środowiska szkolnego, bezpiecznego i pełnego przyjaciół. Sama Prokop też ma swój własny świat w Polsce, jest bibliotekarką, żyjącą skromnie, ale mającą poczucie współtworzenia kultury polskiej. W związku z koniecznością szukania pracy za granicą przez jej męża, Prokop wbrew woli dzieci postanawia do niego dołączyć, aby ratować małżeństwo. Na początku narracji przyznaje otwarcie, że dom właśnie został daleko, teraz już sama nie wiem, gdzie jest. Jednak wraz z upływem czasu, doświadczeniu ciężkiej pracy przy sprzątaniu placów budowy, biur i innych pomieszczeń, ogromnej tęsknoty i wyszukiwania informacji o wydarzeniach związanych z kulturą polską na emigracji, a także wielkiej chęci powrotu do Kanady, gdy po kilku latach rodzina otrzymuje nakaz opuszczenia kraju z powodu nieuregulowanego statusu, ta perspektywa zaczyna ulegać zmianie. Co więcej, trudności, na jakie Prokop napotyka w Kanadzie, znajdowały swoje odzwierciedlenie w snach, stąd tytuł pamiętnika Kanadyjskie sny. Kanadyjskie sny nie należały do przyjemnych. Zazwyczaj autorce śnili się zmarli z rodziny, często nawet tacy, których nigdy w życiu nie poznała. Ponadto nawiedzały ją sny o psie, którego zostawiła w Polsce z matką. Wszystkie te przedziwne sny, jak pisze, jak lustrzane odbicie moich nowych przeżyć, miały w sobie coś z seansu spirytystycznego. A sama Prokop wspomina, że po przebudzeniu czuła, jakby owi zmarli dodawali jej otuchy i wspierali w decyzji pozostania w Kanadzie. Sny te wskazują na pewien brak harmonii i poczucia Unheimlich, a także morleyowskie przekonanie o spacjalizacji pamięci. Ponieważ sny odgrywały przez cztery lata duże znaczenie w życiu Prokop, tak zatytułowała swoje wspomnienia, a także wieńczący jej wiersz, w którym czytamy, to jest tylko mały fragment tego wiersza. Chyba mnie tu nie chcą. Czyżby zemsta zdradzonej ojczyzny? A można mieć dwie ojczyzny? Czasem są dwie matki. Z zacytowanego fragmentu wynika, że pragnienie autorki, aby pozostać w kręgu spraw polskich, żyjąc w Kanadzie, jest niezwykle silne, a porównanie dwóch krajów do dwóch matek jednoznacznie wskazuje na chęć zrównania doświadczenia kanadyjskiego z polskim. Oba są ważne, oba są formujące i wpływające na tożsamość migranta i z żadnego Prokop nie chciałaby rezygnować, choć jednoznacznie wybiera pozostanie w Kanadzie. Fakt, że sny znikają w pewnym momencie, a także cisza, jakiej Prokop doświadcza pod koniec narracji, może świadczyć o tym, że przestała walczyć o zachowanie polskości, a zaczyna akceptować sytuację, w której procesy zapamiętywania będą się nieuchronnie łączyły i przeplatały z procesami zapominania, jak twierdzi Ricoeur. Jako postscriptum do pamiętnika Prokop dodaje notkę, że po wielu latach oczekiwań i perturbacji jej rodzina uzyskała stały pobyt w Kanadzie. Ciekawym przykładem tekstów pochodzących od osób z młodszego pokolenia jest wiersz córki emigrantów, która zazdrości rodzicom ich polskich wspomnień. Zarówno jeśli chodzi o formę, jak i treść przesłania, głos ten jest raczej odosobniony i wskazuje na pewną nostalgię w podejściu do przeszłości rodziców. We fragmencie wiersza pod tytułem Wróble Karolina Piotrowska pisze tak. Zazdroszczę rodzicom ich harcerskiego munduru przejść po barach mlecznych czystej, niepokalanej polskości, bo gdzie ja znowu ucieknę?
A ja jak głupiec wędruję po mokrych, wyzwolonych chodnikach, żeby tylko tam powrócić. Wiersz ten nie jest częścią większej całości, jest wspomnieniem samym w sobie, swoistym rodzajem pamiętnika poetyckiego. Ewidentnie zakorzeniony jest w nostalgicznym obrazie Polski i wspomnień rodziców, być może przywołujących nacechowane emocjonalnie wspomnienia z ich młodości, czasów harcerskich i jadania w barach mlecznych, zapewne romantyczne i przyjemne, jednak ograniczone czasowo. Szeregowym harcerzem nie da się być przecież przez całe życie, a i w barach mlecznych posiłki smakują chyba wyłącznie w okresie nastoletnio-studenckim. Interesującą poniekąd odpowiedzią na ten wiersz jest autentyczny pamiętnik dziewczynki, czy dziewczyny, córki emigrantów, która wyjechała do Kanady w wieku ośmiu lat wraz z rodzicami, a spisała swoje wspomnienia w wieku lat szesnastu. Odnosząc się do podobnych w tonie zabarwionych nostalgią emocjami wspomnień innych emigrantów z Polski, autorka tekstu pod tytułem Szkolny dziennik, pisząca pod pseudonimem Ania Shirley, mówi tak. Jestem dumna ze swojego pochodzenia i zaangażowania w sprawy związane z moim dziedzictwem. Trudno mi jednak tolerować, kiedy Polacy mieszkający w Kanadzie mówią o Polsce w samych superlatywach, podczas gdy umniejszają zalety kraju, w którym żyją obecnie. Ich wizja Polski jest całkiem utopijna. Jeśli tam było tak idealnie, to dlaczego ich rodzice wybrali imigrację do Kanady? Zapytuje Ania Shirley. Nie deprecjonuje ona przywiązania do języka, tradycji i kultury, choć jej tekst został napisany po angielsku z oczywistych przyczyn. Wyjechała na tyle wcześnie, że całą właściwie edukację odbyła w Kanadzie i trudniej jej posługiwać się zapewne językiem polskim. Ona sama odnosi się czy to do wydarzeń historycznych, takich jak rocznica wprowadzenia stanu wojennego, czy religijnych. Jednakże wskazuje na wagę kanadyjskiego domu w kształtowaniu się tożsamości, dostępu do wiedzy, edukacji i możliwości, jakie Kanada oferuje. Wśród pamiętników a zgromadzonych w tomie Kozaka i Lustański dominują mimo różnic, mimo różnych, także trudnych historii głosy, które afirmują podjętą decyzję o wyjeździe z Polski i osiedleniu się w Kanadzie, a jak twierdzą redaktorzy tomu, dzieje się tak zwłaszcza w wypadku tych, którzy dążą do stworzenia pewnej harmonii między starą a nową ojczyzną. Większość autorów pamiętników emigruje ze względów ekonomicznych, czy w wyniku programu łączenia rodzin, a nie ze względów politycznych. Mówimy tu bowiem o emigracji po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku, a taką cezurę nałożyli sobie organizatorzy konkursu. Stąd też nacisk w tych tekstach położony jest głównie na osobistą relację w Kanadzie i z Kanadą. Większość omawianych tu pamiętników z tomu Zwyczajna przeprowadzka, An Ordinary Move, to teksty próbujące w kreatywny sposób zmierzyć się z koncepcją domu, jaką przyszło emigrantom tworzyć w Kanadzie po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku, a oczywiście spisywanych z pewnej perspektywy czasowej po dwa tysiące jedenastym, gdyż wówczas ogłoszono konkurs pamiętnikarski. Wydaje mi się, że w niezwykle ciekawy sposób pokazują one nie tylko jak przebiegały losy tego pokolenia polskich emigrantów do Kanady, a przede wszystkim jaki jest obecnie status migranta. Nie tylko ekonomiczny, ale i tożsamościowy. Co więcej, zdecydowana większość tekstów, mimo opisywanych trudności, mówi o jakimś stopniu zakorzenienia w Kanadzie. A rozdarcie nie jest traktowane jedynie jako źródło cierpienia i tęsknoty za ojczyzną, ale również jako twórcze podejście do redefinicji własnej osobistej tożsamości i bycia Polakiem w Kanadzie czy Kanadyjczykiem polskiego pochodzenia.
Taki ton przebijający ze wspomnianych pamiętników dowodzi racji stwierdzenia zawartego w książce Grażyny Kozaczki, a mówiącym o tym, że ostatnie pokolenia migrantów są w stanie zaakceptować swój transnarodowy status, który prowadzi ich niejednokrotnie do odrzucenia tonów jedynie nostalgicznych i uprzywilejowuje dyskusję dotyczącą natury ojczyzny i tożsamości indywidualnej. Jak wskazuje Kozaczka, a także redaktorzy tomu, Kozak i Lustański, ta otwartość jest spowodowana swobodniejszym kontaktem z Polską i krewnymi, którzy zostali w kraju za pośrednictwem internetu, a także możliwością podróżowania dostępnym jeszcze tak niedawno. Wspomniana na początku decyzja o wydaniu tomu pamiętników w wersji dwujęzycznej wydaje mi się ze wszechmiar godna zauważenia i co najmniej e, krótkiej analizy. Dziękuję uprzejmie.